Czapka wyschła i teraz mogę ją pokazać, jak ona wygląda, co wyszło. Tak się prezentuje czapka na głowie. Widać wszystkie kuleczki, żółte wiskozne pasemka. Można układać w różny sposób, robić jakieś zakładki takie, żeby wygodnie było. Można tak nosić, jak ktoś ma fryzurę większą albo włosy. Można ubierać inną stroną, w taki sposób. Sama noszę takie czapki. Fajne są, wygodne, nie gniotą się w torebce, można ich wkładać do torebki, do kieszeni, później wyciągnąć i czapka nie gniecie się, jest bardzo ciepła. A teraz dokładnie zobaczymy, co wyszło, jakie efekty otrzymaliśmy z naszej dekoracji. To jest te kuleczki duże, które wycinałam z takich resztek um, filcowych. Ten pasek był zrobiony jaśniejszym gazem, ale tak specjalnie on się nie wydziela. Tu wykładałam pod spodem te jaśniejsze gazy, wykładałam białe ścinki gazy. Reszta była wyłożona granatową, taką ciemną niebieską gazą. To widać wiskoźne włókienka i różne ścinki różnych kolorów. One też widoczne są. Tu są pomarańczowe byli ścinki, tu jest takie niebieskie. Druga strona wykładaliśmy takie trzy paski jaśniejszej gazy, różne włókienka różnych kolorów. Tak wyglądają. Zrobiłam, założyłam zakładkę. Można przyciągnąć gumkę, włożyć, wciągnąć gumkę pomiędzy tymi takim paseczkiem, zaszyć go. Właśnie taka czapeczka. Ona jest o, taka plastyczna. Sama noszę takie czapeczki, bardzo są wygodne, ciepłe.